Nadszedł czas na test zestawu komputerowego. Zaczynamy z grubej rury i pierwszą grą jest Rome dwa Total War. Ustawienia maksymalne. E, no i przypatrzmy się. E, na chwilę obecną mamy całkiem stabilne trzydzieści, powyżej trzydziestu F P S ów przy maksymalnych ustawieniach graficznych, przy maksymalnej ilości jednostek w oddziale. Podczas oblężenia Kartaginy e, minimalny poziom to trzydzieści trzy F P S, a standardowo utrzymuje się na poziomie powyżej czterdziestu, na chwilę obecną mamy pięćdziesiąt. E, dalej, dalszy materiał pozostawiam wam do obejrzenia. E, będą to trzy bądź około czterominutowych materiały z różnych gier. Początkowo mówię ja, e, opisując, co się dzieje. Następnie zostawiam was samych.
Triarii! Hack them down! Soon be over. Once they're dead, find a nice quiet whorehouse and enjoy yourselves. Hastati! Hail! Eyes front! No flinching! The unwashed bastard!
Missile infantry at your command. You have orders, sir.
Heavy Onager! Go ashore! Disembark! Don't worry about those fish-faced bitches, land! Worry about me! I want these waters red with enemy blood! Stand to! Disembark!
Kolejnym tytułem jest Total War Arena. Jeszcze przed update'em komputera mieliśmy około dwudziestu do dwudziestu pięciu F P S ów.
Capture the enemy base or kill all enemy forces.
W tej chwili na samym początku mamy powyżej siedemdziesięciu. Podczas, e, poruszania się po lesie jest to stabilne około sześćdziesięciu. Nie da się oczywiście określić jednego pułapu, mm, klatek na sekundę, ale nie spada on poniżej pięćdziesięciu, co jest bardzo dobrym prognostykiem, zważywszy na to, że w jednym czasie obciążony jest dwoma programami, jednym jest Fraps, a drugi jest Shadowplay. Zdecydowanie kolejny tytuł, który możemy zaliczyć na plus.
We have drawn first blood! Press the advantage! Move out! On me! At the double! For the gods! For Rome! In service to Rome! Cut them down! In service to Rome! Melee troops! Melee troops! At the double! In the name of Rome! By your command! By your command! Yes, Commander! Proud Romans all! By your command!
Trzecią pozycją na naszej liście jest Total War Attila. Tym razem komputer zaczyna mieć już drobne problemy z udźwignięciem wszystkich maksymalnych opcji przy bitwie, przy bitwie, w której udział bierze około pięciu tysięcy jednostek. W momencie, kiedy oddalamy sobie mapę kampanii, mapę bitwy, nie ma najmniejszego problemu. F P S utrzymuje się, jak widzicie, około czterdziestu i trzyma taką formę przez cały czas. W momencie, kiedy dochodzi do przybliżeń, czy dochodzi do starć, F P S spada. Co ważniejsze, pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy testujemy każdą grę, tak jak na przykład Rome dwa, czy w tej chwili Total War Attila, Testujemy na wszystkich maksymalnych możliwych opcjach. Prawda jest taka, że gra tego typu jest w stanie zabić każdy komputer. W momencie, kiedy będziemy, czy też mielibyśmy rozgrywać ewentualną kampanię, wiadomo, yy, wiadome jest, że niektóre z takich rzeczy są totalnie nam niepotrzebne. Eee, chociażby anti-aliasing, tam, czy tam szesnastokrotny zawsze można zmniejszyć na przykład do czterokrotnego. Eee, czy też wysokość innych opcji, takich jak chociażby budynki, które w tej chwili oczywiście, jeżeli się dobrze przypatrzycie, wyglądają naprawdę ciekawie, ale one także zbierają dużo klatek. Opcje takie jak Vineta czy <clears throat> V-Sync to także niesamowite obciążenia komputera.
Melee infantry ready. Move out! March at speed! Now! Ride it forward! Engage! Auxilia Palatina! Match them down! Break the lines! Hack them down! Cut for glory! Fearless warriors! Riders advance! To arms! Warriors eager for blood! Warriors on me! Understood. As you command. Cut them down! Fight! Comitatenses! By your command! The enemy enter the city, Commander.
Kolejny na naszej liście to Shogun dwa Total War. Tytuł, który nie ma absolutnie najmniejszych problemów. F P S nie spada poniżej pięćdziesięciu przy bitwach liczących około siedem tysięcy żołnierzy, broni palnej oraz wielu wybuchach. Średnio jest to około sześćdziesięciu.
Całość wygląda naprawdę nieźle, no ale w końcu pamiętajcie, że każdy z tych tytułów testujemy na maksymalnych ustawieniach, więc ta liczba F P S-ów zawsze w jakiśkolwiek sposób będzie zaniżona w porównaniu do tego, co możecie zobaczyć chociażby w nadchodzących projektach. Kolejną pozycją na naszej liście jest Counter-Strike Global Offensive. Tym razem o jakichkolwiek spadku F P S-ów mówić nie możemy. Utrzymuje się na poziomie powyżej dwustu przy maksymalnych ustawieniach w rozdzielczości Full H D. Nie testowałem jeszcze wyższych, takich jak chociaż dwa tysiące pięćset na tysiąc siedemset z kawałkiem, nie pamiętam do końca, jakie to jest rozdzielczość, czy też cztery K, no ale myślę, że nie jest to także potrzebne na chwilę obecną bez posiadania takowego monitora. Tak czy siak sprawuje się naprawdę dobrze, no i co tu mówić, dwieście trzysta F P S-ów, sto wystarczyłoby w zupełności.
I lost them. Stay frosty. They're all dead, son. Defusing the bomb.
Zastanów się, czy nie wysłać wojowników, by odkryć nowe terytorium.
Cywilizacja to kolejna gra, która jest przez nas testowana. Co prawda na mapie nie dzieje się zbyt wiele rzeczy, ale włączyłem ją po prostu, żebyście zobaczyli. Mamy limit, sam nie wiem, czy to gra nam narzuciła, najprawdopodobniej tak. Limit sześćdziesięciu F P S ów. Jak widzicie, nie ma z tym najmniejszych problemów, a tury przechodzą błyskawicznie. To by było na tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się. Bye bye.